Witamy Państwa bardzo serdecznie dzisiejszego popołudnia. To Wielki Poniedziałek, proszę Państwa, i wielki także pod innym względem. Szanowni Państwo, przybyliśmy tutaj, bo takie życzenie miała też rodzina Bogdana, abyśmy opowiedzieli o jednym z najwybitniejszych obywateli naszego miasta, o Bogdanie Barańskim.
Słyszysz, Bogdan? Te oklaski były dla ciebie. Myślę, że były na tyle wystarczająco głośne, żeby on je usłyszał od nas dzisiaj, bo chcieliśmy mu w ten sposób podziękować za całe jego życie, za jego służbę na rzecz innego człowieka, podziękować mu za jego zawsze otwarte serce. To był taki typ człowieka społecznika, który nie dbał często o siebie, ale ważne mu było to, jak będą odczuwali inni.